Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Zgodzą się Państwo ze mną, że w dzisiejszych czasach przepływ informacji jest błyskawiczny. Ktoś pierdnął w Australii i to już właściwie czuć od razu po pięciu sekundach w, w, w Kozienicach albo w Mrągowie. Ja właśnie w związku z tym chciałbym być dzisiaj dla Państwa mutacją terenową Gazety Wybrzeżowej z lat siedemdziesiątych, kiedy to sytuacja była taka, że w momencie, kiedy były jakieś ważne rozgrywki, w niedzielę na przykład, to gazeta o tym informowała dopiero we wtorek. No bo jednak było duże opóźnienie, ta informacja nie przepływała tak szybko, a, a jednak Darłówko od Warszawy kawał drogi. Więc ba- bardzo proszę posłuchać teraz mutacji terenowej. Zastanawiałem się, na czym dzisiaj grać. Czy na instrumencie klawiszowym, czy na instrumencie szarpanym. Ten tego nie mam. Tym bardziej, że nie umiem. Wyeliminowałem go od razu. W związku z tym nastąpiło losowanie i wyszło na to, że siedząc przy klawiszach będę akompaniował sobie dzisiaj na gitarze. Znaczy, że nie nagi całkiem. Umba, pumba, umba, pumba, umba, pumba, pum. U S Open ku końcowi zmierza, dawno był początek, a to już awansowała do finału nasza Świątek. Iga pokazała, że ma do tenisa dobrą rękę, w półfinale pokonała stękającą Sabalenkę. Mecz Napoli. Pan Zieliński wyhuśtał Angolom gulę, bo najlepszym był piłkarzem w meczu z wielkim Liverpoolem. Lecz wpierw Robert Lewandowski drogę wskazał Świątek Idze, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać w mistrzów lidze. Gdy się zbierze speców paka i dobrego ma trenera, możesz pewność mieć kibicu, będzie klawo jak cholera. Puknąć znów Amerykanów nie jest łatwo, moi mili, mało kto tę sztukę posiadł, a siatkarze potrafili. Cieszmy się z sukcesów naszych, póki na to nie za późno, bo gdziekolwiek indziej spojrzeć, tam sukcesów szukać próżno. Ciesz się nawet, gdy o sporcie masz pojęcie byle jakie, fajnie czasem pęknąć z dumy, że się kurczę jest Polakiem.
Jeżeli Państwo mają trzy kwadranse wolne, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego imiennika, albowiem dzisiaj mnóstwo solenizantów, dziesiątego września. Imieniny obchodzą Agapiusz, Aldona, Anioł, Antoni, Bernard, Datyw, Dydym, Felix, Franciszek, Izabela, Kandyda, Karol, Klemens, Leon, Leona, Lucjusz, Lucjusz, Łukasz, Mikołaj, Monika, Mścibor, Nemezjan, Nimfodora, Piotr, Polian, Poliana, Polianna, Pulcheria, Salwiusz, Sebastian, Sobiesław, Teodor i Wiktor. I szczęść Boże. I wszystkiego dobrego. I widzimy się jutro, w niedzielę. Kłaniam się Państwu z Ciechocinka. Kłaniam się. Do widzenia.